Kropla każda wielce odważna dziś jest, gdy w butelce z drugą odważną na dnie. Rewia tańczy cały rok, rewia śpiewa dzień czy mrok, obok rewi tej płynie życie o krok. Życie płynie i dali ginie co dnia. Ten zasłynie, co dopłynie do dna. Rewia tańczy cały rok, rewia śpiewa dzień czy mrok, a od rewi tej już do życia jest krok. A w życiu arbitralnie, pryncypialnie chłop się jeden wziął, wyrwał z płotu tęgi koł i babie zrobił galux show.
Na to prasa dziko hasa, że to nie jest to. Chłopa wzięli z miejsca, zdjęli galux dalej show.
W bucie chlubie to życie głupie aż strach, więc piosenkę tę bierz pod rękę i ciach. Rewia tańczy cały rok, rewia śpiewa dzień czy mrok, a od rewi tej już do życia jest krok.
A w życiu arbitralnie, pryncypialnie chłop się jeden wziął, wyrwał z płotu tęgi koł i babie zrobił galop show. Na to prasa dziko hasa, że to nie jest to. Chłopa wzięli z miejsca, zdjęli, galux dalej show. W bucie chlupie to życie głupia strach, więc piosenkę tę bierz pod rękę i ciach. Zaśpiewaj! Rewia tańczy cały rok, rewia śpiewa dzień czy mrok, a od rewi tej już do życia jest krok.
I teraz jak kto czuje? W porządku. A teraz równo.
A od rewi tej już do życia jest krok.